Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam Skorpiony, bo to jest dla Was horoskop wróżba na październik. Zobaczymy, co się wydarzy w październiku dla Skorpionów. Do tego jest karta wizji Ciro Marchettiego oraz tutaj <clears throat> znaki zodiaku, który będzie najbardziej przyjazny dla Was, a który właśnie najmniej. Słuchajcie, pamiętajcie, że możecie zadawać pytania po dziesięć złotych na filmik publiczny. Także możecie pisać na mojego maila to pytanie. Ja Wam wyślę numer konta, Wy mi potwierdzenie, a potem dostajecie link, w którym jest Wasza odpowiedź. Możecie zadać, wiadomo, dwa, trzy pytania na raz. Każde pytanie kosztuje dziesięć złotych. Okej, co jeszcze? Robię rytuały. Teraz rytuały będą dwa razy pełnia i raz nów właśnie w październiku. Można zamawiać sobie rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy szczęścia, czy dobrobytu, czy odcięcia się od złych ludzi, sytuacji, miejsc, czy na przykład od uzależnień. Też można próbować, żeby zmienić tą energię i żeby się y, odciąć od takich spraw. Okej, słuchajcie, oprócz tego robię oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne, sprawdzam wasze czakry, aurę, co przyszło od strony matki rodziny, co od ojca. Odcinam od tego wszystkiego, dużo tam rzeczy mówię, tak, bo jest to oczywiście filmik prywatny dla Was, y, tylko dla Was y, i y, po prostu możecie się o sobie dużo dowiedzieć. Nawet numerologicznie nieraz tam patrzę, o co chodzi, czy, czy coś tam widać w tej numerologii, czy jesteście starą duszą, Wam nieraz mówię, sprawdzam Wam energię życiowe, kolor aury, który jest teraz w tej chwili najbardziej taki mocny u Was, także mm, zdrowie fizyczne. Jeśli chcecie, to zamawiajcie. Oprócz tego wróżę telefonicznie, czy tam przez Skype'a, czy przez inne aplikacje, które macie w telefonach. Telefon mam zwykły, nie musicie się obawiać, że tam jest jakiś, nie wiem, dziwny numer, że zadzwonicie i Wam coś pobierze. No nie, ja, ja pracuję sama i mnie żadne portale, żadne inne sprawy nie interesują. Jestem sama, robię wszystko sama i telefon mam też najzwyklejszy, bez limitów, więc możecie dzwonić. Ok, słuchajcie, co jeszcze? Już na dwa tysiące dwudziesty pierwszy robię horoskopy. Jeśli jesteście zainteresowani, to możecie zamawiać wcześniej.
E, oczywiście dostaniecie wcześniej też horoskop, tak? <laughs> Nie będziecie czekać do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, dobra. Mm, główne przesłanie dla Skorpiona na październik. E, mogą Was czekać niespodziewane jakieś wyjazdy, podróże, podróże też zawodowe, tak? E, też dobry handel się szykuje, możecie coś sprzedać, kupić. E, widać wzrost, em, finansowy. E, widać, że, e, chwytacie życie w swoje ręce. Wy będziecie wiedzieć, e, co macie robić. E, będziecie po prostu na swoim miejscu, tak? Na swoim miejscu bardzo, bardzo takie energiczne. Także myślę, że mm, energia taka i główne przesłanie jest super na październik, ale zobaczymy dalej, co tam jeszcze może Wam wyjść. Co się uda, a co się nie uda. Co się uda, a co się nie uda. E, co się może udać? Powiem tak. E, może się udać uniknąć jakiejś komplikacji losowej, tak? E, no, no jest tak, że no, coś losowo może nas spotkać, ale Wam w sam raz może to się udać, tak? No, no nie wiem. Coś się stanie na przykład u Was w pracy, a Wy w ten dzień będziecie mieli właśnie wolne. Czy to tak jakoś się Wam uda wysmyknąć z czegoś? Coś tutaj tak się pokazuje. Poza tym uda Wam się trochę stanąć na nogi, myślę, w październiku, emocjonalnie i psychicznie. Tutaj o to chodzi. Co się nie uda? Kłótnia dalej z kobietą jakąś, tak? Jest tutaj dużo agresji ze strony kobiety. Ta kobieta może być dla Was bliską osobą, a jednak jest to jakiś taki, jak to powiedzieć, konflikt. Konflikt, którego nie uda się zakończyć niestety w październiku. Okej. Okay. Praca i finanse. Praca i finanse.
No, co do pracy i finansów, będziecie przeciążeni pracą przede wszystkim. Będziecie chcieli jakoś to wyrównać, będziecie sobie robić jakieś wolne, tak, ale mm, cały czas będziecie zaganiani. Też ciężka sytuacja może być w porozumieniu się z innymi ludźmi, tak, czyli z tymi, z którymi pracujecie. No nie jest to dobra sytuacja, bo jest jakaś taka przeciążająca, trochę będziecie z tego powodu przeżywać, ale w środku nie będziecie okazywać tym ludziom, że się przejmujecie, że nie może, że oni nie mogą się z wami dogadać albo wy z nimi, tylko po prostu będziecie to raczej ukrywać. Co do finansów, no, no tam na początku było, że coś tam się ruszy, na przykład jak macie firmę, ta firma się ruszy tutaj, jest też zarabianie pieniędzy, ale to za, za, za jakąś dużą cenę, tak? Czyli no, że nie wiem, bierzecie godziny, jakieś nadgodziny to się nazywa, albo robicie coś dodatkowo, tak? Przeciążacie się, ale po to, żeby jednak te finanse były. No tak to jakoś wychodzi. Ale teraz urzędy i, i nauka zobaczymy. Sprawy urzędowe i nauka. Cóż, no tutaj dobrze by było, jeśli macie sprawy w sądzie, tak, bo to jest dla Was dobry miesiąc na wygranie pewnych spraw sądowych, tak, urzędowych również, tak, załatwianie różnych spraw, podpisywanie umów, to jest dla Was dobry czas i myślę, że tutaj bardzo będziecie sprytni, będziecie bardzo cwani i naprawdę wszystko możecie pozałatwiać i zrobić. Poza tym nauka, bardzo Was będzie interesowała nauka, jednak będziecie chcieli się uczyć, rozwijać i widać, że Skorpion jest tutaj, ma taką energię właśnie, wchodzi w taką energię nauki, rozwoju osobistego, rozwoju swoich talentów, rozwoju nawet swojej firmy, tak? Czyli to jest dosyć pozytywnie to wygląda. Miłość i emocje. Miłość i emocje, zobaczmy.
O, jakiś rozwód, rozwodzik. E, powiem tak, no niektóre skorpiony może i mogą myśleć o rozwodzie, czy to są kobiety, czy to są mężczyźni, mogą myśleć o tym, żeby sobie dać spokój i może i ten rozwód rzeczywiście w końcu przeprowadzić z tą diablicą albo z tym diabłem, którzy koło was żyją, bo tu jest <laughs> karta diabła. E, no nie wszystkie, no ja wiem, niektóre skorpiony mają dobry, bo dobrych mężów i żony, oczywiście ja to wiem, ale no tutaj emocje mocne, e, mogą być zdrady też e, różnego rodzaju, toksyczne związki z tym diabłem. E, no ale powiem też, no niektóre skorpiony mogą właśnie e, wpaść w jakąś namiętność, w miłość, w namiętność. E, ogólnie stanie Wam na drodze jakaś osoba, która Was szalenie zainteresuje. E, proszę bardzo, piękna cesarzowa lub jakiś przystojny mag. E, mag będzie bardzo cwany, a cesarzowa będzie miała diabła za skórą, więc uważajcie. Te emocje tutaj, ta mm, potrzebować będziecie po prostu takich emocji, rozładowania, takiego napięcia, no i adrenaliny będziecie poszukiwać, więc uwaga. <laughs> Uwaga, uwaga, skorpiony. Ostrzeżenia dodatkowe dla skorpionów. Czy są jakieś dodatkowe? Nie pożyczaj pieniędzy, nie pożyczaj, bo nie oddadzą. Ktoś cię może tak zmanipulować, ktoś cię może tak namówić, że możesz mu coś swojego dać, a potem to stracić, tak? No ale to już tak jakby od was zależy. W każdym bądź razie uwaga na romanse, na miłości, też to się pokazało. Uwaga na wspólników swoich, na tutaj musicie wielu ludziom patrzeć na ręce, tak? Nie wszystkim wierzyć. Dobrze, karta wizji, zobaczymy, co tutaj nam wyjdzie dla Skorpiona. Piękna taka karta. Pokazuję Wam, może Was zainteresuje, bo oczywiście jest przepięknie namalowana kobieta, mężczyzna. No i między nimi y, takie jakieś dziwne tołtojstwo, tołtojstwo się mówi, czy jak to, to się mówi, z jakimś aparatem fotograficznym starodawnym y, na górze. Y, co to dla Was może oznaczać? To są właśnie związki i wzajemne relacje z innymi ludźmi. I właśnie w październiku teraz dla Ciebie będą ważne wzajemne relacje z innymi ludźmi.
Bo nasze życie jest definiowane przez związki, rodzina, partnerzy, przyjaciele i wrogowie. No cóż, także tak właśnie dla Was, taka właśnie dla Was wizja, moje drogie skorpiony. Okej. A jaki znak będzie najbardziej sprzyjał skorpionowi? No jaki tu znak najbardziej będzie sprzyjał skorpionowi? Strzelec, a najmniej panna. Czyli najmniej panna będzie Wam sprzyjać, a najbardziej właśnie strzelec. Yy, więc szukajcie przyjaciela w strzelcu, a wroga w pannie. <laughs> Okej, słuchajcie, ja Wam życzę, żeby, żebyście nie mieli przede wszystkim wrogów, żebyście mieli samych przyjaciół. Yy, chociaż skorpion ma takie problemy z relacjami, dlatego że często ludzie zazdroszczą skorpionom. Nie wiem dlaczego tak jest, ale tak jest. Dlatego no, może, że skorpiony mają taki swój styl, taką siłę w sobie, yy, są bardzo taki, tacy konkretni może, tacy po prostu gdzieś yy, sprawiedliwi? Nie wiem, no tak mi się yy, kojarzy właśnie skorpion. Ja Wam życzę właśnie, skorpionki, żeby słoneczko dla Was jeszcze świeciło, żebyście byli zadowoleni, żebyście spełniali swoje życzenia, marzenia właśnie w październiku. Niech magia będzie z Wami i do usłyszenia. Pa, pa!